Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Dla wielu kierowców wideorejestrator stał się nieodzownym elementem wyposażenia samochodu. Głównym zadaniem rejestratora jest ochrona własnych interesów kierowcy w przypadku wypadków, wypadków, oszustw samochodowych, nielegalnych działań ze strony funkcjonariuszy policji drogowej i nie tylko. Czasami rejestrator otrzymuje przydatne, interesujące i po prostu zabawne informacje w formacie klipu wideo. Chociaż jest to już raczej funkcja pomocnicza rejestratorów. Aby móc nagrywać filmy i zapisywać je, rejestrator wideo jest koniecznie uzupełniony o kartę pamięci. Pytanie tylko, jaki rodzaj napędu wybrać i jak to zrobić poprawnie. Dlaczego potrzebujesz karty pamięci? Zanim odpowiemy na pytanie, jaką kartę pamięci do wideorejestratora wybrać, warto porozmawiać o konieczności zakupu takiego napędu. Wielu kierowców uważa, że oprócz samego urządzenia nie ma nic do nagrywania tego, co dzieje się na drodze. Urządzenie posiada pamięć wewnętrzną lub producent przewidział uzupełnienie jej własną kartą. W większości przypadków rejestratory nie są wyposażone w karty pamięci, a ilość pamięci wewnętrznej jest bardzo ograniczona. W rezultacie nagrywanie wideo będzie problematyczne bez oddzielnie zakupionego dysku flash. Pamięć wewnętrzna, jeśli jest dostępna, szybko się zapełni. Istnieje kilka powodów, dla których warto kupić kartę pamięci, aby rozszerzyć możliwości rejestratora D V R, przechowywanie dużej ilości materiału wideo. Dane z dysku flash można przenieść na komputer, telefon lub tablet. Takie dyski są uniwersalne, w razie potrzeby można je przenieść do innych gadżetów. Karta umożliwia automatyczne włączenie nagrywania w przypadku wypadków drogowych i innych sytuacji. Jak widać, pendrive jest potrzebny, ale nie to jest tutaj najważniejsze. Ogromną rolę odgrywa to, jak prawidłowo uda się kierowcy wybrać pendrive. Wiele osób skupia się po prostu na dużej pojemności pamięci, zapominając o nie mniej ważnych cechach. Na co zwrócić uwagę przy wyborze? Nie każdy wie, jak wybrać odpowiedni pendrive do rejestratorów wideo i na jakie parametry należy zwrócić uwagę. Istnieje kilka głównych cech, które odgrywają kluczową rolę w zapewnianiu wysokiej jakości i długotrwałego nagrywania z możliwością nie tylko nagrywania wyraźnych filmów, ale także szybkiego przesyłania ich do komputera lub laptopa. Zadając pytania o to, jaką kartę pamięci będzie lepiej kupić do wideorejestratora samochodowego, należy zwrócić uwagę na takie punkty. Dwukropek format karty pamięci.
Kompatybilność z urządzeniem, prędkość nagrywania wideo, dostępna pojemność pamięci. Z jakiegoś powodu pierwszym pytaniem niektórych kierowców jest to, ile karty pamięci będzie potrzebne do rejestratora wideo. W rzeczywistości na pojemność należy zwrócić uwagę nieco później. Najpierw należy zdecydować o formacie, wyjaśnić kompatybilność, wybrać odpowiednią prędkość nagrywania i dopiero potem bezpiecznie wybrać wymaganą liczbę gigabajtów. Format oczywiście ważny jest, aby zdecydować, jaka pojemność karty pamięci jest potrzebna podczas wyposażania czarnej skrzynki w dysk zewnętrzny. Przeczytaj także, Hub Sufie, minimalizacja obciążenia samochodu. Wybór należy jednak rozpocząć od formatu tego urządzenia. W przypadku rejestratorów wideo, które są obecnie dostępne dla kierowców, konieczne jest rozróżnienie dwa formatów. Fizyczny rozmiar takich napędów wynosi dwadzieścia cztery trzydzieści dwa milimetry. Są one aktywnie wykorzystywane nie tylko w rejestratorach, ale także w wyposażeniu aparatów fotograficznych, kamer, konsol do gier itp. Fizyczny rozmiar takich dysków wynosi dwadzieścia cztery trzydzieści dwa milimetry. Ich rozmiar to jedenaście piętnaście milimetrów. Nadają się również do smartfonów, tabletów, odtwarzaczy, rejestratorów samochodowych itp. Większość dysków microSD jest dostarczana z adapterem do użytku w urządzeniach, w których dostępny jest tylko format S D. Umożliwia to zainstalowanie karty microSD w rejestratorze wideo za pomocą adaptera S D, jeśli urządzenie ma odpowiednie złącze. Następnie można przenieść microSD bez adaptera do innych urządzeń. Najwygodniej jest kupić kartę microSD z adapterem S D, nawet jeśli rejestrator przewiduje użycie złącza S D. Niektóre rejestratory mogą nie odczytać karty pamięci znajdującej się w adapterze. Lepiej sprawdzić to wcześniej, ale to obiektywnie nie wystarczy, aby określić, który dysk flash jest naprawdę lepszy do wyboru dla rejestratora wideo. Ponieważ format jest łatwy do rozwiązania za pomocą adaptera, warto osobno zastanowić się nad kartami microSD. Występują one w kilku generacjach. Różnią się ilością dostępnej pamięci. Najbardziej standardowe dyski flash tego typu, które są obecnie rzadkością. Wynika to z ograniczonej objętości w zakresie od dwóch do czterech gigabajtów. Posiadają zwiększoną pojemność. Jest to zazwyczaj od czterech do trzydziestu dwóch gigabajtów. Dyski nowej generacji o minimalnej pojemności trzydzieści dwa gigabajtów. Stopniowo producenci osiągają poziom jeden do dwóch terabajtów.
Aby określić typ karty, wystarczy spojrzeć na przednią stronę produktu. Wybierając format, należy również wziąć pod uwagę następujące punkty. Każdy rejestrator posiada maksymalną pojemność pamięci, której odczyt obsługuje. Jeśli specyfikacja wskazuje, że urządzenie może współpracować z kartami do trzydziestu dwóch gigabajtów, to wydawanie pieniędzy na zakup pendrive'a o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów jest po prostu bezcelowe. Nawet sześćdziesiąt cztery gigabajty nie zostanie odczytane przez rejestrator. Wszystkie nowe generacje dysków są wstecznie kompatybilne z poprzednimi wersjami. Pozwala to na włożenie karty S D H C do gniazda kart S D X C. Nie można już jednak używać kart S D X C zamiast S D H C. Jest to zdecydowanie brane pod uwagę przed wyborem, podobnie jak inne niuanse kompatybilności. Kompatybilność logiczne jest założenie, że prawidłowy wybór nowej karty pamięci przeznaczonej do rejestratora wideo zależy bezpośrednio od możliwości i funkcji samego urządzenia nagrywającego do samochodu. Aby to zrobić, należy zajrzeć do instrukcji urządzenia, przestudiować jego charakterystykę. W instrukcji producent jest zobowiązany do podania następujących informacji. Jaki format karty pamięci jest odpowiedni dla tego wideorejestratora? Średnik, jaka jest maksymalna ilość pamięci, którą urządzenie może odczytać, jaka klasa prędkości powinna być preferowana. Teraz, aby wybrać odpowiednią kartę pamięci do zakupionego rejestratora wideo, należy porównać jego wymagania i cechy z parametrami napędu. Tylko jeśli oba urządzenia są kompatybilne, wideo będzie nagrywane i przechowywane. Przeczytaj też, wybór przenośnego garażu do samochodu. W przeciwnym razie rejestrator po prostu nie będzie w stanie odczytać dysku flash lub wyświetli błąd, a to okaże się stratą pieniędzy na napęd. Wiedząc, które karty są odpowiednie specjalnie dla rejestratora, możesz wybrać urządzenie, aby utworzyć dodatkową pamięć w urządzeniu, kupując odpowiedni dysk. Prędkość zdecydowałeś już, które karty pamięci są odpowiednie dla Twojej czarnej skrzynki. Dlatego możesz już podejść do samego zakupu. Ale dodatkowo zaleca się zwrócenie uwagi na szybkość nagrywania, jego klasę. Kierowcy aktywnie spierają się o to, jaka klasa prędkości karty pamięci będzie lepsza do zastosowania w rejestratorze wideo. Istnieje kilka klas, które odzwierciedlają prędkość nagrywania w megabajtach na sekundę. Oznacza to, że klasa dwa odpowiada dwa megabajtom na sekundę. W przypadku rejestratorów D V R zaleca się wybieranie kart pamięci o klasie co najmniej cztery. Im wyższa klasa, tym szybciej i lepiej urządzenie będzie w stanie nagrywać wideo. Jest to szczególnie ważne w przypadku rejestratorów obsługujących nagrywanie w rozdzielczości Full H D lub cztery K. Do obsługi nagrywania Full H D potrzebny jest dysk flash o prędkości dziesięć megabajtów na sekundę. Prędkość ta jest oznaczona liczbą zamkniętą w literze C i znajduje się na przedniej części dysku. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na możliwość współpracy nagrywarki z dyskami w standardzie U H S. Standard U H S technologia ta umożliwia szybką obsługę danych. Tutaj prędkość jest mierzona w dziesiątkach megabajtów na sekundę. Tylko nowoczesne i drogie modele rejestratorów mogą odczytywać takie dyski flash. Wszystkie karty obsługujące U H S, zgodnie z klasą prędkości, należą do dziesięć. U H S występuje w dwóch typach i jest oznaczony cyframi rzymskimi i i dwa. Pierwszy typ jest obsługiwany przez większość nowoczesnych urządzeń, w tym nagrywarek. Druga opcja jest odpowiednia tylko dla topowych urządzeń. W przypadku standardu U H S prędkość jest wyświetlana jako liczba wewnątrz litery U. Liczba ta może wynosić dziesięć lub trzydzieści. dziesięć oznacza, że prędkość zapisu wynosi od dziesięciu megabajtów na sekundę, natomiast trzydzieści oznacza prędkość zapisu od trzydziestu megabajtów na sekundę wzwyż. Pojemność pamięci. Podsumowując, instrukcje dotyczące wyboru powinny dotyczyć tego, jaka pojemność pamięci jest odpowiednia dla rejestratora wideo. Trudno jest udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Tutaj wiele zależy od wcześniejszych cech i parametrów wyboru. Jeśli mamy dość prosty i niedrogi rejestrator, który nie obsługuje formatu Full H D, to wystarczy i osiem do szesnastu gigabajtów do cyklicznego nagrywania wideo i przechowywania danych. Bardziej nowoczesne rejestratory, które obsługują Full H D i wyższe, a także te zdolne do szybkiego nagrywania i rozdzielczości panoramicznej, wymagają co najmniej trzydzieści dwa gigabajty pamięci. Lepiej jednak wybrać sześćdziesiąt cztery do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Należy pamiętać o kompatybilności i zdolności rejestratora do obsługi określonego typu dysku.